Drugie miejsce w tej kategorii dla zespołu Alladynki z Cedzyny za przepiękny występ Bajkowy Świat. Zapraszamy serdecznie Alladynki, cały zespół. Zapraszamy serdecznie na scenę. Alladynki, tu oczywiście podkreślamy ogromną pracę i scenografa, i reżysera tego obrazka scenicznego. Alladynki, wspaniałe kostiumy, no i pomysł z tym wężem bardzo, bardzo nas zaskoczył. Widzę, że też ym, szukacie swoich pomysłów na występy, aby były spójne, spójne plastycznie, scenograficznie i tutaj szczególnie, szczególne wyróżnienie za tę oprawę plastyczną. Alladynki, drugie miejsce, puchar ufundowała pani Joanna Cepil, firma Flornas. Pani Joanna zawsze wspiera przedszkole samorządowe w Pacanowie, jest jurorem również festiwalu. Brawa, brawa, gorące brawa, zespół Alladynki, Cedzyna i Bajkowy Świat. Gratulujemy serdecznie i prosimy Alladynki o pozostanie na scenie.
Medale mają wszyscy?
Jeszcze gratulacje, jeszcze podziękowania.
Tu jeszcze. Ona ma, dwa będzie. Pokażę mamie. Bardzo dobrze, mamie dzieci pokażą. Tu mówią na scenie, pokażą mamie, tak? Bardzo dobrze. <laughs> Gratulujemy pani.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. W roli podziękowań świetnie się sprawdza nasz juror, pan Jarosław. Jest bardzo zaangażowany w podziękowania dla dzieci i dla opiekunek.
Rzeczywiście dla młodych, pięknych pań, które stwierdził, że każdego roku przyjeżdżają coraz to młodsze.
Wszystkie są młode.
Wszystkie są młode i piękne. Tak.
Gratulujemy. Drugie miejsce. Gorące brawa. Pozostańcie razem z nami na scenie.